Jeżeli uda nam się wziąć odpowiedzialność w powiecie za władzę, to chcemy, aby podpisać na początku z wszystkimi wójtami gminy, radnymi tak zwany kontrakt powiatowy i ustalić plan czteroletnich inwestycji. Plan inwestycji na 4 lata. Żeby nie było wyrywania sobie inwestycji, układania ich po kluczu politycznym. Dogadujemy się z wójtami, zaczyna na podstawie kontraktu powiatowego działać konwent wójtów i burmistrzów, który teraz działa tak pełzająco. Pełzająco, jakoś wójtowie nie darzą sympatią szczególną obecnego starosty, po prostu, bo traktuje ich jak chłopów pańszczyźnianych, więc nie dziwię się im, że nie chcą na teren. Nowy starosta powiatu bocheńskiego nie może wójtów i burmistrzów traktować jak chłopów pańszczyźnianych. To są bardzo poważni ludzie, których trzeba szanować, z którymi trzeba współpracować i z którymi się trzeba liczyć. Bo starosta nie jest żadnym przełożonym wójtów. To jest równorzędna administracja obejmująca tylko różnych radnych.